Na serwerach Minecraft główny środek transportu to elytra, lecz co jeśli na tym serwerze nie da się jej zdobyć? W sensie da się, lecz nie z NCT, dlatego przez najbliższe 100 godzin będę dokładał wszelkich starań, aby ją zdobyć, zaczynając od... Dobra, jesteśmy na serwerze i pierwsze co zrobię, to rozejrzę się trochę po spawnie. Serwerowe questy, okej, czyli są jakieś zadania. Serwerowy kowal, umiejętności, okej, dobra. Serwerowy rolnik, co on daje, co on daje? Po sprawdzeniu wszystkich NPC-ów, a uwierzcie, że jest ich mnóstwo, postanowiłem odebrać kit gracza. Zbierzmy sobie coś takiego jak kit, jeżeli tu jest. Jest sobie kit. Mam dostępne jeszcze inne kity, ale na potrzeby z tego filmu będę korzystał z kitu gracza. Aby oczywiście nie nadużywać żadnych permisji, z racji na to, że mam rangę media. I co? Trzeba wpisać RTP, za 3 sekundy zostaniemy przeteleportowani, a tutaj trzeba znaleźć jakiś biom. Ten mi się nawet podoba, bo ja bardzo lubię te różowe drzewka i bardzo lubię, jak jest taka właśnie ziemia customowa. Tylko z tego co widzę, jest to teren górzysty, dlatego wpiszę jeszcze raz RTP, aby znaleźć coś bardziej przystępnego. Okej, jestem w jakimś bardzo crazy lesie i ten las mi się tak bardzo podoba. No, wygląda on, jakby to była jakaś, nie wiem, kraina fantasy. To oczywiście są bagna, ale na to nie patrzymy. Tylko patrzymy tutaj, jeszcze jakby zagarnąć kawałek tej górki. No, powiem, że ma szansę to wyjść, tak? Ma to szansę wyjść. A w międzyczasie ustawimy tutaj sobie set home'a, set home o nazwie dom, żeby w razie czego móc tutaj w to miejsce wrócić. A w międzyczasie, gdy zbieram itemy, opowiem wam trochę o dzisiejszym wyzwaniu. Wiecie już, że chcę zebrać elytrę, którą da się zdobyć na dwa sposoby. Pierwszy to wydropienie jej z bliźniaczej skrzyni, a drugi to wylosowanie jej na kole fortuny. Ale o tym zaraz, a na razie wróćmy do budowy bazy. Okej, mamy wybudowaną taką prostą bazę, teraz trzeba jeszcze postawić kilka piecy, aby mieć przepalać żelazo czy inne takie surowce. Ej, bo kogoś słyszę, czekajcie chwilę.
FaaZi, ty tutaj co jest?
Halo, halo, witam, no, witam, cześć Grastor, w ogóle, co ty tutaj robisz na tym serwerze?
To samo pytanie bym tobie zadał, ale w sumie to zwiedzam, szukałem kogoś.
No to słuchaj, jak szukałeś kogoś, widzę, że masz jakieś temy, masz może itemkiem, może chciałbyś w ogóle zawrzeć sojusz, tutaj razem bazę wybudować?
No powiem ci tak, no długo się znamy, no i w sumie czemu nie? A w sumie mam jakieś itemy, o trzymaj, masz tutaj takiego.
Co jest? Chłop co zarzucił, ty!
No mam takiego.
Święta w tym roku chyba trochę szybciej przyszły, dzięki bracie.
<chuckles>
Po spotkaniu mojego przyjaciela stworzyliśmy sojusz, co niezmiernie w przyszłości poprawi naszą sytuację. Trochę porozmawialiśmy, opowiedziałem mu o swoich planach i postanowiliśmy przejść tą przygodę razem. Nie wiem, jaki jest twój cel na tym serwerze, ale mój cel to jest zdobyć item, którego nie ma nikt, czyli elytrę.
No to u mnie to jest inaczej, no bo ja jednak lubię kasyno i ja tutaj zauważyłem, że takie coś się znajduje, więc mówię, no ej, w sumie wpadnę, zobaczę, jak to działa, tak?
A... Ja rozumiem, rozumiem.
<chuckles>
To słuchaj, no w kasynie da się wylosować elytrę. Można połączyć nasze tutaj, wiesz, nasze cele i wspólnie przejść tą przygodę.
Yo, ty w sumie ta, a odebrałeś już slash nagrodę? Bo tutaj slash nagroda <unintelligible> a to odbierz, odbierz, odbierz.
Nie, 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 nie. Nagroda, nagroda, nagroda. Po przegadaniu wszystkiego udaliśmy się do kasyna, aby trochę pozwiedzać. Ile masz w dolarków?
Ja mam 200, więc ja kupiłbym na początku ten.
To dawaj po dwa i idziemy sobie zagrać.
No, Okej, ja kupiłem dwa żetony, okej, czyli ja wszystko mam.
Dobra, też dwa. Możemy grać z tego, właśnie widzisz, to jest elytra, którą no będę musiał wydropić.
No. No ale jak to wygląda w ogóle, patrz tu.
Właśnie widzę.
Nie no, dobrze to wygląda, szczerze mówiąc, ale to samo to jakiś bilet jest w ogóle diamentowy, nie wiem, czy to widzisz tam na górze.
No właśnie też widzę, to jest kurde, nie wiem w ogóle na czym to jeszcze polega, ale chodź, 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 bo ogólnie ja tu wcześniej byłem przez chwilę, to w sensie tak widziałem. Można na przykład zagrać kółko i krzyżyk o żetony. Chcesz zagrać o 100 żetonów?
<laughs> Ej, możemy, no. Ale jak się...
Tylko musisz sobie rozdzielić, musisz mieć 100 żetonów w łapce, nie możesz mieć 200.
A, dobra, no dobra, dałem stówkę, no.
Da, klikaj prawym, ja wchodzę na lewo, ty możesz sobie wejść na prawo.
Okej, ja wchodzę na metę, okej, jestem, no.
Dobra, kto zaczyna, kto zaczyna?
A ja jestem krzyżykiem, ja zaczynam, dobra.
Dobra, dobra.
No dobra, więc czekaj, co to zrobić, żeby... O nie, czas się kończy, dobra, no, no, no.
Czas ci się kończy. O kurde, chłop, chłop, chłop co zagrał.
O chłopie, chłopie, o chłopie, tak, okej.
No i wygrałeś, kurde no.
Jest, let's go!
Chłop wygrał ode mnie 100 żetonów, tak?
<chuckles>
Dostałeś w ogóle te żetony?
Dostałem te żetony, no. <chuckles> No, wyścigi konne można obstawić i z tego co wiem polega to na tym, że obstawiasz jakby jednego konia i ten jakby, który pierwszy przekroczy metę, ten zwycięża jakby ten koń.
Okej. Też to wchodzisz?
Ja w to wchodzę, no ja w to rzucam, ja rzucam, czekaj, rzuciłem, dobra, rzuciłem stówkę i teraz tak, o, wybierz konia.
Dobra, jakie obstawiasz? Ja sobie wezmę żółtego, bo ja jestem żółty.
A, już, no ja nie mam jakiegoś mega, wezmę czerwonego konia, tak dla zasady.
Dobra.
Kliknij, aby zakręcić, dobra, ja rzuciłem.
Kręcę.
Ja też, ale mam...
2, 1.
Okej.
Proszę, proszę. Nie, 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 nie. Nie, nie, proszę, proszę, nie, proszę, nie.
Ej, u mnie czerwony zwyciężył!
U mnie też czerwony zwyciężył.
Ej, to <laughs> ja cię skumałem z wszystkich żetonów. <laughs> O Jezu.
Powiem ci tak, ja się tak łatwo nie dam.
<laughs>
Po tych słowach uznałem, że w kasynie znikają mi za szybko pieniądze. Dlatego napisałem do topki serwera o porady w kwestii zarabiania. Dostałem przed chwilą informację, w co opłaca się inwestować na serwerze. Mianowicie jest to kopanie i podobno miedź daje sporo ilość pieniędzy. Co sobie zaraz sprawdzimy, wchodzimy w redstone, nie, w minerały, tak. I możemy sprzedać cały miedź. Dostaliśmy 64 dolary, okej. Nie jest to jakoś źle, sprzedamy sobie jeszcze redstone'a tutaj, nie, w minerałach sobie go sprzedamy, a nie możemy. No to mniejsza. Przepalimy sobie żelazo, bo żelazo będzie nam bardzo potrzebne. Musimy zainwestować coś takiego jak nasiona czerwonej cebuli, ponieważ z nich się bardzo dużo zarabia i inwestuję właśnie 1000 dolarów. Mam 11 nasion, 1083 dolary i teraz je trzeba wszystkie zasadzić, ponieważ z takiej plantacji można bardzo szybko zrobić jakieś pierwsze pieniądze, więc trzeba gdzieś sobie je tutaj na górze posadzić. Dlatego zrobiłem taką plantację, a w międzyczasie pewien gracz zaprowadzi mnie do Wardena. I zapamiętajcie tego gracza, bo jeszcze nie raz przewinie się podczas oglądania tego filmu. Winne skradanie, okej, jest coś. A tutaj jakieś spodnie z niezniszczalnością. Ojoj. Nie będę zadowolony z tego, co zrobiłem.
Próbuję tam dojść.
Nie próbuj. Jeśli mówię, że nie warto. Oj, bardzo nie warto. Oj, oj, oj.
Możesz uciec?
Wydaje mi się, że tak. Jak coś, to wokół mnie albo jest 6 wardenów, albo jeden 6 razy się przemieścił.
O, widzę. O, widzę go na górze.
Po zrespieniu tylu wardenów postanowiłem, że wrócę do bazy. Widzę, że mi dropnął epicki klucz teraz z codziennej nagrody, więc idę sobie na spawna, żeby go otworzyć. A klucze są w tych miejscach i epicka skrzynia to jest zielona, dobra. Otwieramy sobie i co nam dropnie? Napierśnik, okej. Niezniszczalność 4, ochrona 4, znaczy niezniszczalność 3, okej. Zakładam sobie, bo jest lepszy niż ten, co ja mam. Ten, co ja mam, zobaczę, czy jest coś takiego jak rynek, jest. Co tu chodzi? Co tu chodzi? Mace, szalkery jakieś, boksiki, prezenciki. No dosyć drogie są te rzeczy. Ranga elita na kilka dni, jakaś granatowa góra, legendarna czapka za 50 tysięcy. No powiem tak, cenią się chłopaki, cenią. <laughs> Po otworzeniu klucza oraz zobaczeniu, że mogę wystawiać przedmioty na rynek, wróciłem na swoją działkę, aby zebrać plony. I teraz pod slash sklep można sprzedać cebulkę. Dostaliśmy 152 dolary za 39 sadzonek, czyli no jeżeli się zrobi całą taką działkę tutaj, 16 na 16, czyli chunk, w rolnictwie cebuli, no to powiem, że szybko to pójdzie, szybko i będziemy mieć sprawnie pieniądze. A to rośnie sobie w tle, w międzyczasie możemy robić jeszcze inne rzeczy, więc na tym aktualnie będę opierał się, żeby zdobyć 10 tysięcy, aby powiększyć naszą działkę. Pamiętacie, jak mówiłem wam o pewnym graczu? Ten sam gracz teraz dał mi spawner oraz kilka fajnych przedmiotów.
Tam.
O, dziękuję, dziękuję. O! To ja mogę panu dać coś takiego, bo tak <laughs> nie wiem, czy to jest warte, czy nie. Potem na pewien czas kończyłem swoją grę na serwerze. W międzyczasie odpaliłem dwa streamy, na których głównie powiększałem swoją farmę. Ile jest tej cebuli? Trochę. Zobaczymy, ile będzie ze sprzedaży wszystkiego. Jak coś, mam aktualnie 46 tysięcy. Ile będę miał? Miałem 46 tysięcy, co nie? Mam 62.
O kurde, trochę to dało.
Czyli coś tam daje. I jeszcze wam nie mówiłem, ale znalazłem w międzyczasie swojego pracownika. No, tak naprawdę wziąłem go z mojego Discorda. Dlatego jeżeli ty też chcesz brać udział w nagrywkach, to wbijaj na Discorda. A dzięki jego pomocy mogłem iść na awka, a on zbierał w międzyczasie dla mnie cebulę. A z awka uzbierało się aż 39 kluczy, które postanowiłem od razu otworzyć. Mam 39 kluczyków. Za awka. Za chyba 8 czy 9 godzin awka, dlatego idę je wszystkie potwierać. Pym, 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 pym. Zobaczymy w ogóle, co z tego wyleci. Myślałem w ogóle, czy nie wykopać drugiego poziomu farmy, ale myślę, że za dużo w tym walenia. I mityczny kluczyk! Proszę, proszę państwa. I mógł mi wypaść jakaś ranga, co nie?
Mm. <laughs>
Albo bilet na koło fortuny. Nie jest tak źle, nie jest tak źle, nie jest tak źle. Po otworzeniu wszystkich kluczy wróciliśmy do powiększania naszej farmy. A gdy uznałem, że jest ona wystarczająca, postanowiłem poszukać jakichś struktur. Lecz to, co znalazłem, przerosło moje wszystkie oczekiwania. Jak widzicie, moja działka się trochę od ostatniej pory pozmieniała. Na górze powoli zacząłem stawiać jakiś domek. Na dole mam taką wielką farmę. Tutaj niżej mam farmę owiec z spawnera, który wcześniej mi dał pewien gracz.
I posiadam aż 118 tysięcy dolarów. Lecz no, nie samym zarabianiem człowiek żyje, trzeba podwiedzać trochę mapę w poszukiwaniach jakichś customowych struktur bądź nowych itemów. Przygotowałem sobie jakiś runek, by miał kogoś spotkać oraz trochę się wystakowałem. I teraz piszemy sobie komendę RTP. Dobra, co jest? Jestem przy jakimś wielkim zamku. Dobra, idę zobaczyć, co jest w środku, bo takiej struktury jeszcze na serwerze nie widziałem. A przyznam, że trochę sobie chodziłem po świecie w międzyczasie, jak czekałem, aż urosną mi buraki. I pierwszy raz widzę taki wielki zamek, w ogóle taką strukturę, takiej wielkości. Wchodzimy sobie do środka, ale tu chyba nikogo nie ma. To wygląda jak jakaś budowla gracza, jakiegoś tak naprawdę utalentowanego. Są tu jakieś domki. Dobra, wejdę sobie do jednego. Tu nic nie ma. Da, wejdziemy sobie tutaj. Tutaj też nic nie ma. Dobra, ostatnie miejsce, w którym ktoś może być. Tu widzę, że jest jakaś wieża. Tu na górze widzę kogoś nick. Halo, halo, dzień dobry, witam, witam.
Halo, halo, dzień dobry, witam.
Witam, witam. Co w ogóle, co to jest za miejsce? Co ty w ogóle na sobie masz? Co to jest za zbroja?
Słuchaj, powiem tak, jestem tutaj pradawnym kowalem, który profesjonalnie zajmuje się wykuwaniem takich oto tutaj cudeniek. A co cię tutaj sprowadza tak w ogóle?
Ja na RTP sobie chodzę, ale jak widzę, że masz jednego takiego seta, masz drugiego, to może nie chciałbyś jednego podarować, może podzielić?
Wiesz co, to akurat jest naprawdę bardzo pradawny set i nie zajmuję się już poza tym takimi rzeczami.
A da może jakoś się odkupić? Może ten teges?
Nie ma takiej możliwości.
Nie ma takiej możliwości. No dobra. No to słuchaj, ja chciałem po dobroci, jeżeli nie chcesz, no to słuchaj, ja ci go sobie odbiorę.
Co jest?
Chodź tu, o, czekaj, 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 bo ty jesteś jakiś szybszy z tego, co widzę.
Nie ma czekaj, nie ma czekaj.
Ej, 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 ej. Da, szybko runa na pośpiech i uciekamy, uciekamy.
Lepiej stąd uciekaj.
Jak widzieliście, moja sytuacja nie była zbyt dobra, dlatego postanowiłem napisać do mojego przyjaciela o pomoc. Słuchaj mnie, Komek, jesteś, no z tego co wiem, najbardziej wykwalifikowanym graczem do tego, co jakby zgadzasz się, no dobra, no dobra, ale słuchaj, sprowadziłem cię dlatego, że jest tam pewien gracz, który, no, ma pewne itemy, które, no, potrzebuje zdobyć, tak?
A, zgadza.
A on dyplomacji nie chciał, jakby bitka też jakby nie poszła mi za dobrze, więc może ty będziesz w stanie coś z dyplomacją tutaj skurać.
I Jasne, załatwimy, ogarnę. Mam nawet powiedzmy mały pomysł. Tylko nie wiem, masz może książkę?
Czy mam książkę? Nie mam nic, mam tylko runy, żeby bić.
A czyli my mamy się wtargnąć do gościa bez zezwoleń, ale to trochę nielegalne.
Słuchaj, to jest moje zezwolenia.
Dobra, załatwimy, oczywiście, tak.
To jest moje zezwolenie, widzisz to?
Dobrze, dobra, ogarniemy, dobra, to gdzie?
No to chodź, chodź.
Gdzie my musimy iść? No dobra, uwagę.
Chodź, prowadzę cię, prowadzę cię.
Pokaż mi tego gościa, pokaż mi go.
Już pokazuję.
Już idziemy.
Dobra, słuchaj, bo tu jest ten gracz na górze. Nie wiem, o, widzisz jego nick? Widzisz tam?
O, no jest.
No właśnie, idź, idź pierwszy.
A, poczekaj, ale to co my chcemy zdobyć? My chcemy seta, tak?
Tak, tak, tak. To co on ma? Tam takie pradawne jakieś rzeczy, coś tam gadał, bo nie rozumiem.
Dobra.
Nie no, kolejni tutaj przywysza. A co ty tutaj robisz?
Dzień dobry, proszę pana. A nie, poczekaj, bo to ja nie jestem przygotowany, to zaraz wrócę. Poczekaj, FaaZi.
On miał inaczej zadziałać.
Dzień dobry, panie Nowciu. Ja słyszałem, że pan ma bardzo fajny secik. Ja tu ja bym się chciał ponegocjonować.
Ja może was przedstawię. Nowciu, Abraham Lincoln, Abraham Lincoln, Nowciu.
Witam.
Bardzo świetny secik ma pan. Bardzo fajny, stylistyczny.
Ja wiem o
No i widzę, że pan ma tutaj drugi. W ogóle zobaczę.
Ale Proszę
Zapocony! Zapocony jest. Jest zapocony.
Zapłacony?
Zapocony. Spociłeś się.
Zapłacony to?
Śmierdzi.
Nie mów tak.
No.
Dobrze, słucham państwa, co tutaj, jakie macie interesy do mnie?
A, to nie, to pozwólcie, że ja się przygotuję, nie? Słuchajcie, chłopaki, tutaj tylko ten, proszę się nie martwić, że tak dywanik troszeczkę rozwalam, przesuwam, znaczy to po prostu tak musi być dekoracyjnie stricte. Tu jakieś, nie wiem, fotel, tu krzesło, kurde, piwerko walniemy, zaraz się dogadamy. No, tutaj, nie wiem, świeczuszki, żeby było te tralala, kurde, o, tu czekaj, Fazi, żebyś się nie podpalił.
Wiesz co? Powoli tego żałuję.
Trochę jakby dziwnie się stało. A co to jest? Jakieś to spotkanie towarzyskie, że takie tutaj rzeczy są, czy co?
Tak, my chcemy twojego seta. Dam kwiatka.
Ale nie dostaniecie mojego. Kwiatek tutaj nie wchodzi w grę.
A nie wiem, rybą?
Ryba też nie wchodzi w grę.
A mam taką w paski jeszcze.
Ciekawy towar, ale również się nie zgadzam.
FaaZi chyba się nie da go przekonać.
Nie da się, no to słuchaj, masz jakiś może inny pomysł, jak może mniej po dobroci?
Jest klaunem. Masz, trzymaj, przyda ci się ta główka. Myślę, że będzie lepsza niż ten set. To ja biorę hełm, nie? Dobra, dzięki.
Nie, nie bierzesz żadnego hełmu. Zostaw to, zostaw to.
No dobrze, to inaczej to rozegramy, to inaczej to
Proszę odłożyć. Nie!
Dobra,
Ej, ale was jest
rozegramy.
ładuję w siebie wszystko, szprycuję się cały, dobra, dobra, chodź tutaj.
dwójka! A was jest dwójka, no!
No słuchaj.
Co to jest za równa walka?
A ty masz jakieś naszprycowane itemki, ty masz jakieś lepsze rzeczy.
Ej! Nie!
Zaraz to sobie ogarniemy. Kurde, chłopie. Na rybę nie poleciałeś, to trzeba będzie niestety po dobroci.
Zebrał całego seta, no nie ma go tam na górze, jak coś.
Dobra.
Pożałujecie tego, pożałujecie tego!
No zobaczymy, kto porządku. Chodź tu, dobra.
Nie!
Nie da się ciebie walnąć w ogóle, jak ty masz takiego speeda. Ja też mam takiego speeda, nie da się w ogóle. Dobra, chodź tu. Dobra, ja go nie podpalam, ale ty widzę, że go podpalasz tam bardziej, albo on nas bardziej.
Nie macie ze mną żadnych szans!
Gdzie on nas?
Co wy próbujecie?
Zaraz się przekonamy, bo jego miecz jest nawet dobry.
Dobra, ogarnąłem! Udało się!
Dobra, masz tego seta?
Masz to?
Masz tego seta? Mam klatę.
No, czekaj, to jest te nawigacyjne, nie? Patrz, stary, co się udało.
No ten taki.
Jeszcze hełm.
<laughs> Ty, dwie pary, no stary, masz tutaj ten, masz tutaj to, co on na sobie trzymał.
Zapłacony. <laughs>
Może ci się przydać.
Dobra, dzięki, dzięki.
Czekaj, czekaj, co ja ci da, o, masz. Ja jeszcze idę zobaczyć, co tam jest w beczce w sumie, bo tam beczka stała, nie wiem w ogóle, chodź ze mną. Ty, patrz, co jest w beczce było. Miecz tego całego Wardena.
Czekaj, pokaż. Miecz?
No zobacz, mam w ręce.
Ej, yo, to jest ten dobry, nie?
No i patrz to, jak teraz jestem cały, mam 28 serc plus mam miecz jego. Ile on ci zadaje? Po tej całej walce zabrałem się za zbieranie większej ilości pieniędzy, a następnie wszedłem na rynek i kupiłem 10 biletów do koła fortuny, licząc, że za którymś razem wypadnie mi elytra. Dobra, mamy już nasze bilety i zacznę po prostu kręcić tutaj na tym kole fortuny. Mam nadzieję, że wypadnie mi elytra, bo kurczę, to jest tak naprawdę cel tego filmu. Jeżeli nie wypadnie nam elytra, to ja się pójdę, nie wiem co, bo wydałem na to 100 koła. 100 koła! Żeby dostać buty. <laughs> Zbroja hazardzisty, co jest? No mamy jeszcze 9 bilecików, więc będę tak cały czas rolować. Mam nadzieję, że za którymś razem wypadnie mi elytra, bo jak wypadnie mi elytra, no to naprawdę no będę w domu, tak? Będę już w domu. <laughs> To pokażę wam, że da się ją dropnąć. I Ja pierdzielę, myślałem, że już elytra mi dropnie, co nie? Losujemy jeszcze raz. Mam jeszcze 7 bilecików, mam nadzieję, że wydropi mi ta elytra. Ja muszę ją po prostu dostać, tak jest mała szansa na nią. Ale. Nie, beacon, beacon, beacon. Ty, beacon, co jest? Dobra, ale beacon też będzie git, beacon też będzie git, beacon też będzie git do kopania, do sprzedaży. I cały czas wokół tej elitry, widzicie? Cały czas wokół tej elitry, no jak to jest możliwe? Zatrzymaj się na elytrze. Dobra, nie, na pieniądzach, na pieniądzach. Dobra, zbroja. No dobra, mamy już dwie części zbroi hazardzisty. Jak ją sprzedamy, to może nam się zwrócą bilety. Razem z beaconem, z zbroją. Kolejne bloki diamentów. Półtorej staka bloków diamentów. To jest naprawdę, to mi tak robi ciśnienie góra, dół, góra, dół, że ja nie mogę. Dobra, otwieramy dalej. Tak blisko elitry. No i ale bloki diamentów, no kolejne bloki diamentów, mamy dwa staki bloków diamentów. Przecież tych diamentów to mi starczy do końca życia. Dobra, losujemy tym razem ósmy bilet już. Nie, znowu bloki diamentów. Jakie są szanse na te bloki diamentów, a jakie na elytrę? Przepraszam bardzo, no. Dobra, nie, no do elitry to nie ma jak dostać, ale no kolejna jakby część zbroi, no dobra. Jeszcze nogawice i całą zbroję będziemy mieli. Proszę, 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 proszę. No i dupa, no i dupa, no i znowu diamenty. Trzy staki bloków diamentów, beacon, trzy części zbroi. Nie jest to zbyt dobry drop. Też nie mam na co narzekać, sobie mogę powystawiać też części zbroi wszystkie i wszystko. Trochę zmarnowane 100 tysięcy, nie wiem. To się dopiero okaże, jak zacznę wszystko sprzedawać. Po sprzedaniu wszystkiego, co dostałem z koła fortuny, mogłem sobie pozwolić na zakup kolejnego ticketa. Więc mamy nasz jeden bilet, jak widzicie właśnie w ekwipunku. Podchodzimy sobie do koła fortuny i mam nadzieję, że wydropi nam elytra. To jest dosłownie ostatnia, myślę, że szansa moja na wydropienie jej. Jeżeli teraz nie wydropi, no to nigdy już nie wydropi, tak? I proszę, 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 proszę. Czyżby to był ten moment? I jest, mam elytrę, Boże, po tylu starania się, po takim długim czasie mam na serwerze spędzony jeden dzień, 3 godziny. Po takim długim czasie wreszcie nam dropnęła elytra.